No witam. A więc wszystko załatwione. Yy, po drodze jadę zawieźć pieczywo do sklepu. Yy, I jeszcze może się wrócę, ale moim głównym celem jest pojechanie do kościołu i zobaczenie, czy jest msza na jutro i czy w ogóle będzie i na którą godzinę. Do tego kościoła, w którym byliśmy wcześniej, w poprzednim odcinku. Może przy okazji nagram, jak ten kościół katolicki wygląda. Jeszcze raz, z lepszą jakością kamery na telefonie, którą teraz mam. A więc dotarliśmy do tego kościoła. Yy... O Chrystusie w piątek, dobry piątek, dwudziestego dziewiątego marca, szósta trzydzieści. Yy, Święta Sobota, trzydziestego marca, szósta trzydzieści i Wielkanocna Niedziela, trzydziestego pierwszego marca, ósma trzydzieści. Niestety w piątek będzie tylko po khmersku i może po angielsku też, godzinę później. A święta, święty poniedziałek, wtorek, środa tylko w khmerskim. W takim oto ładnym, skromnym, drewnianym budynku, tradycyjnej khmerskiej budowie. Jest to kościół świętego Jana, francuski. Przychodzi misjonarz z Francji. Na dole biblioteki. Nie biblioteki, tylko biblioteka, bo jest jedna.
Piątek. Dwudziesty dziewiąty, dobry piątek. Tak wygląda w środku. Kościół się przygotowuje na ludzi. Tu na podłodze ludzie usiądą. A tam fajnie wygląda ten y, khmerski schowek. I tak w kościele katolickim. Proszę, ukrzyżowanie Jezusa w ramkach drewnianych, robionych z drewna. Obraz świętej Matki Boskiej. Tak samo z dwóch str- z po- strony yy, na przeciwnej. A widzę, że tu miejsce modlitwy w końcu wybudowali. Ostatnio jak byliśmy, to były budowy. Zobaczmy, jak to ładnie skończyli. I tu można się pomodlić i usiąść. Ładnie to wygląda. Elegancko. Drzewka ładnie są posadzone. Tu budynek jest mieszkalny, tam mieszka ksiądz i paru innych.
Ładnie tak jest. Rzeźba między krzakami bambusów. Ładnie to wygląda i się komponuje moim zdaniem. Fontanna, by odbyć chrzest tutaj, gdzie zanurzają. O, sklepik jest. Mają tu sklepik. Co tutaj jest? Jakieś koszyki, sakiewki, portfele, krzyże, materiały, yy, rzeźby i rzeźby khmerskie, jakieś ramki na zdjęcia, różańce i więcej rzeczy innych nie widzę. Przepięknie tutaj jest. Cisza, spokój. Da się zrelaksować i odpocząć. No właśnie wróciłem do domu. Dzisiaj pogoda pochmurna. Oby coś w końcu spadało z nieba. Yy... No i tak. Jutro liturgia jest tylko po khmersku.
Mhm.
I na szóstą trzydzieści.
Mhm.
Czy msza się odbędzie?
No ale tylko po khmersku, tak?
No.
A w niedzielę? Nie wiesz?
Nagrałem, tam będzie tablica, zobaczysz.
Okej, okej.
Nie pamiętam. A w ogóle też jutro zaczyna się khmerski Nowy Rok.
Jutro?
Tak, jutro.
O.
I już niektóre y, ścieżki, pasy drogowe i most zamykali.
O proszę.
I jakieś rzeczy rozstawiane były.
Także czy będzie pokazana msza jutro w Kambodży? Raczej uważam, że nie, ponieważ liturgia będzie w języku khmerskim i Włóczykij w Azji mu się przez ten powód nie chce iść, bo nie widzi sensu. No i to na tyle z tego tematu. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Dziękuję za miłe słowa, wsparcie, lajki, komentarze. Yy, mam patrona. Dla płatnych patronów możecie sobie pobrać pliki w P D F-ie yy, moich trzech książek na razie w języku angielskim. Tak samo moje rysunki różnych map i tak dalej. Jestem w procesie pisania i do zobaczenia w następnym odcinku albo live'ie. Pa, pa, pa. Dziękuję za oglądanie do końca.